Zobaczcie, kicie. O tobie mówię, tak, o tobie. Pokażę wam. Ona, ona tutaj uciekła tak daleko od balkonu, widzicie? Bo zostawiłam balkon otwarty i ona tutaj sobie siedziała wcześniej, ale jak przylatują ptaki, tutaj takie statka ptaków przylatują co jakiś czas, to wtedy ona się bardzo, bardzo boi. A dzisiaj jest mokro. Tak właśnie. Mokro. No i dzisiaj mamy, moi drodzy, środę. Środa i dzień taki deszczowy już od rana. Wczoraj też było deszczowo. Zmokliśmy. Byliśmy wczoraj w Sopocie. Dzisiaj jeszcze nie wiemy, co będziemy robić, ale na pewno coś fajnego. Jak zawsze musimy wykorzystać ostatnie dni w Polsce. A tu jestem ja, Polka w Niemczech, Polka w Polsce. I o, wyjdę z wami tutaj na, na balkon. No i muszę wam powiedzieć, że na balkonie jest ok, ale mam długi rękawek ubrany, więc może tak być, ale myślę, że na dworzu już byśmy na pewno zmarzli. Więc dzisiaj będzie trzeba kurtki ubrać, długie rękawy. Ojej, różowy tramwaj. Widzieliście? Różowy tramwaj jechał. Także na pewno byśmy zmarzli. Pewnie będziemy znowu na plaży. Gdzieś tam się przechadzać, bo są bardzo, <clears throat> bardzo dobrze się oddycha. Bardzo dużo drzew, sosen i wszystko to, co ja lubię. Lubimy my wszyscy, więc na pewno znowu gdzieś się tam poprzechadzamy. No ale zobaczymy, co oprócz tego będziemy robić. Jeszcze nie wiemy. Dzień się dopiero zaczyna. Jest ponuro, tak jak widzicie. Ciekawa jestem, czy w ogóle słońce wyjrzy do nas. Być może tak, będzie wtedy bardzo fajnie. No także zapraszam Was na vloga. Właśnie oddajemy hulajnogi. Znowu przyjechaliśmy, tym razem tutaj do nas do Brzeźna i zaczęło padać niestety. O, zobaczcie. Czy widzicie, o, wszystko jest mokre. Ale kupimy sobie gofry i sobie chyba tu zjemy pod daszkiem. Widzicie? Staszek.
Tu idziemy właśnie na gofry. Parasole są złożone, a w sumie by się przydało rozłożyć. Przynajmniej by można było usiąść sobie. Zobaczcie, jakie chmury.
Do Sopotu krótko.
Muszę wam powiedzieć, że Pedro... Ojej, co się stało z tą kamerą? Mokra jest. Muszę wam powiedzieć, że Pedro zabrał hulajnogę Paulowi i powiedział, że jedzie coś sprawdzić. I go nie ma. I już go dziesięć minut nie ma.
Nie, to ty nie przesadzaj.
No ale z pięć minut nie ma. No i naprawdę. I gdzieś odjechał i go nie ma. Gdzie on teraz jest? Ja nie wiem.
No może zjesz jego gofra za niego.
Ja bym mógł mieć taką hulajnogę.
Dobrze, że zapłacił gofry.
No może pięćdziesiąt.
<laughs> Bo my tu stoimy, czekamy na gofry, a tata nam zginął. Tylko gdzie pojechał? Nie wiem. Czekajcie, chcę wam pokazać plażę. O, zobaczcie. Zapomniałam dzisiaj kijka, więc tak z ręki. Ale chcę wam pokazać. Dzisiaj jest taki deszczowy dzień, ale to nic. Widać trochę statków. Zobaczcie już, jak jest tutaj bar wybudowany. Nikogo nie ma. O, tam parę osób. Tam parę osób jest. Plaża, widzicie, jaka ładna. Ach, będę tęsknić za plażą. Zawsze właśnie tęsknię za plażą. Muszę powiedzieć, że bardzo nawet zapach ten morski jest taki piękny. Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Możecie mnie zobaczyć jeszcze w moich ostatnich włosach, bo już jutro idę do fryzjera. A dzisiaj na sportowo. Buty Adidasa, kurtka zielona, ale torebka różowa musi być. O, i lecimy dzisiaj, w ogóle chcemy zahaczyć o Rivierę. Także zostańcie z nami. No, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wszyscy weszli? Wszyscy są... O, o, proszę pana. To już obiad?
Trzymywać ludzi.
Przyjechaliśmy tutaj do galerii Matarnia się nazywa, ale jechaliśmy i słuchajcie, przed samą galerią, przed wjazdem tutaj na ten kompleks, Stoi policjantka i z radarem i celuje w auta. Właśnie z Pedrem żeśmy rozmawiali, że strata czasu dla tych policjantów. Lepiej by postawili radary, nie?
Lepiej radary i nie stracić czas od policjanta, nasze pieniądze, które zapłacimy podatek, jest to ludzi, które e, e,
Postawić radary, a nie... No. Mhm. To jest po prostu strata czasu. Oni stoją i e, słuchajcie, celują w te auta jeszcze specjalnie, żeby tam nałożyć jakąś karę, a tak na dobrą sprawę mm, powinien stać jakiś radar, jeżeli tam jest łamana prędkość i po prostu ten radar zdjęcia wysyła i wtedy jest czarno na białym, że ktoś złamał przepis, nie?
jest dyskusja, bez nerwów.
Bez dyskusji, musi zapłacić, do widzenia. A tutaj y, nerwy, wypisywanie mandatów, chodzenie, płacenie, to jest w ogóle...
I, i potem na, na, na takie ważne sprawy nie ma policjanta.
Nie ma policjanta, dokładnie.
E, parę dni temu e, widzieliśmy na drogę wypadek i,
Wypadek. Znaczy wypadek nie, chyba zasłabnięcie.
i osoba chyba umierała na, na drogę tam i nikogo nie było tam.
Mhm.
Żadnego ambulansu, żadnego policji, nikogo.
Ani policjanta. Właśnie. No także trochę jesteśmy tacy zdenerwowani, bo nas to trochę tak złości, że tutaj jest na drodze, na drogach stoją ci policjanci i specjalnie celują, żeby złapać kogoś zamiast po prostu postawić fotoradar jakiś taki, nie? Oczywiście jesteśmy teraz w galerii Matarnia. Lubisz tą galerię?
Matarnia.
Matarnia, lubisz ją?
Lubię Matarnię.
Ja też lubię.
Moja to jest ulubiona.
Czuję troszkę taki otwarty wolność.
Otwarty teren, zobaczcie jak pięknie. Dach, przyjeżdżajcie do Matarni, a tutaj macie Pepco. Jak lubicie Pepco, to jest Pepco. Ciuchy dla dzieci fajne, ale na razie ja idę do Zookarina tam. Bo muszę kupić dla mojego kota, bo mój kot chce jeść, a już nic nie ma.
A nic już nie ma. Tylko to, co nie lubi.
Zobaczcie, jaki fajny, ja mówię, jaki fajny telewizor dla naszej kici. Ona by tu leżała, a my byśmy na nią patrzyli. O, zobaczcie, normalnie telewizor. Ale fajnie by wyglądała w tym. A tu jakie są fajne.
Mama, chodź, zobacz, to jej trzeba kupić.
Pokaż.
Tak?
A to jakie fajne, no.
Mhm. No to też fajne.
To też fajne.
Ale to jest miękkie, to ona nie lubi. I to jest fajne, jak na przykład dla dziecka się kupuje.
No to by się jej spodobało najbardziej, nie kupuj tych innych. Ona nie kupuje innych wazów, to jest najlepsze ze wszystkich.
Ale to też jest fajne.
Nie.
Ale w ogóle fajne są, są domki.
Najtańsze poza tym.
O, zobaczcie, tutaj jest to, co ona ma, nie?
Tylko że bez kulki.
Tylko bez tej kulki. Tak nisko ona miała.
Ona ma.
Nie? Tak spała na tym, a teraz ma z wyższą nogą. Ale też lubi.
Nie ma.
A tutaj jest taka trawka za dwadzieścia sześć złotych, ale już nie będziemy kupować, bo ona nie zdąży jej zjeść. A przez drogę się pewnie zniszczy ta trawa. Ale fajna.
Zobaczcie, już tutaj Kasia narabia w pudełkach. Zobaczcie, są takie fajne wiaderka na karmę. Na karmę, nie?
No, a tutaj śmietniki na kupę.
czterdzieści trzy. Tutaj takie śmietniki. Fajne też te śmietniki są. Jak ktoś mieszka w bloku, to to tak, ale u nas to my to szybko wyrzucamy od razu.
Ale nie, niechaj się.
Zobaczcie, ile w ogóle jest dla psów wszystkiego. O, zobaczcie, jaka kiecka. Za ile? dziesięć euro, czterdzieści złotych. O, jakieś spodnie. Teraz taki, taka moda na takie chustki przy torebce, co mi się nie podoba. A tu jakaś koszulka. Jeszcze wam tylko powiem, ile ona kosztuje. czterdzieści pięć złotych. A tutaj ta koszulka dwadzieścia pięć złotych. Kapelusze słomkowe sto procent straw. Ile on kosztuje? piętnaście złotych taki kapelusz. A ten? A tutaj jest cena. dwadzieścia złotych ten. Pokażę wam szklanki, bo te szklanki są naprawdę fajne, chociaż ciężkie. Ciężkie szkło. I one kosztują ile? osiem złotych jeden. Do tego jeszcze leci taki. Nie, to też jest za ciężkie. Słuchajcie, jak tu jeszcze coś nalejecie, to musicie mieć dużo siły, żeby wam to przelać. Nie, to jest w ogóle źle pomyślane. A tu pisze hit cenowy. Mm. Ludzie, to kosztuje ile? dwadzieścia pięć złotych. To jest za ciężkie.
Ale też w Polsce tańsze.
To się nie nadaje. Już pan zrobił zakupy wielkie. Co żeś tam kupił? Pokaż. Pokaż, co tu kupiłeś. Co żeś takiego zakupił?
Do krojenia pizzy.
Mhm.
Ładnie wygląda, nie wiem, czy dobrej jakość, ale kosztuje tylko trzy złote pięćdziesiąt.
No. Wychodzimy już, bo widzieliście, Pedro tylko kupił, tylko kupił nożyk do pizzy. A, jeszcze wam coś pokażę. Też hit. Widziałam to już na niejednym kanale. O, zobaczcie, takie donice z twarzą.
Od dziesięciu złotych. Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje.
To nie byle jaka twarz.
piętnaście. piętnaście złotych. A to? Nie, to jest jakiś posążek, żebyście sobie mogli trzymać w domu. Ta misa jeszcze mi się nawet podoba. Tą może bym kupiła. To jest fajne. Ile ona kosztuje? Już wam mówię. trzydzieści pięć złotych, wcale nie tanio. Do tego jeszcze takie liście. Ten komplet kosztuje dwadzieścia złotych. Kieliszki, słuchajcie, mają tak grube szkło, że nie polecam nikomu. Cena tego jest dwadzieścia chyba pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych. No pokaż, Pedro, co tam jeszcze masz.
Kupowało krojenie pizzy.
No to do krojenia, dobra.
Kosztuje tylko e, trzy złote pięćdziesiąt.
trzy pięćdziesiąt.
To nieładnie wygląda, ale jakości nie wiadomo. E, I też kupowało coś jest bardzo ważne,
No właśnie, nie wiem, co ty tam kupiłeś.
baterię, bo brakuje do grzejnika, bo jest e, elektryczny.
A, baterię. Do grzejnika naszego. <laughs> Nie elektryczny, tylko mamy Smart House.
Elektryczny
O, zobaczcie, jakie tutaj ładne. Uuu, to mi się podoba. Co to jest za sklep? Co to jest za sklep?
Moment.
Home and You, mój ulubiony. Zobaczcie, jakie fajne kieliszki. Ale jeden kosztuje prawie czterdzieści złotych, ale on jest cieniutki. Taki warto kupić. <laughs> Albo zobaczcie tutaj tą porcelanę. Cienka. Tak właśnie jak lubię. To, to jest, to jest fajne, zobaczcie. Albo te miseczki. czterdzieści złotych. Fajna, cieniutka porcelana. Tylko kubek trochę duży, jak dla mnie. Ale ładnie wygląda, ładnie się prezentuje, naprawdę. O, był czas, że szukałam dla siebie fartucha. Wiecie? Zobaczcie, jakie fajne. Akurat na Wielkanoc fartuszek do gotowania. Świetny. A czekajcie, jaka cena jest tego fartuszka? siedemdziesiąt złotych. No fajne. Tu takie kubki. Tu jest promocja osiem złotych, tutaj szesnaście taki, ten trzydzieści. Powiem wam, że strasznie, strasznie drogie te kubki.
Chciałam jeszcze Wam pokazać lampy. sto siedemdziesiąt cztery. Ale ta, ta lampa nawet taka ciekawa. Fajna. Ale zobaczcie, ta lampa z zielenią. Nie wiem, czy tak widzicie w kamerze. Zieleń z czarnym też jest fajna. Ale ta... Tą powiem Wam, żebym kupiła albo tą ze, srebrn-, ze srebrem, albo tą z białym. Bardzo mi się podobają te dwie świetne lampy. Ile, ile ta kosztuje? Nie wiem, czy tu jest cena. Hmm. Akurat. O, ta kosztuje dziewięćset złotych. Ta lampa kosztuje dziewięćset złotych, a ta druga sześćset. Także ta jest tańsza, ale cena tak czy siak zdecydowanie za droga. No to idziemy dalej. Tutaj macie H M. Tutaj jest Pandora. Pandora, coś co lubię. O, na dzień mamy Pandorka coś ma. O, w ogóle Auchan tutaj zrobili. A tu jest, moi drodzy, H M. Często tu bywałam w tym H M-ie kiedyś. I teraz widzę, że H M Home też jest. No ciekawe, w H M Home jeszcze chyba nie było. Jak zwykle wchodzimy do Empika. Empik nas wita. Tu jest taki mały Empik, ale, ale fajny. Szukamy kubka plastikowego, ale jesteśmy na butelkach. <laughs> A my jak zwykle szybko, szybko i wychodzimy. <laughs>
To zawsze idzie, mama lubi chodzić.
Dzisiaj trzeba na szybkiego, wiecie, tak wejść i wyjść, bo już jest późno. Tutaj jest Super Farm. Kiedyś nawet kartę chyba do tego miałam, do tej Super Farm. A tu jest Kary. I powiem wam szczerze, że podoba mi się kolor tej sukienki. Nie wiem, czy dobrze bym w niej wyglądała. Podobną sobie kiedyś kupiłam, ale kolor, farba, materiał podoba mi się w takich kolorach. No to wiecie co, nic żeśmy nie załatwili, ale co tam. Wchodzimy do Oszołoma, bo tutaj jest. A musimy jeszcze na kolację coś kupić. Także dzień dobry, Auchan. Do której czynny? Do dwudziestej pierwszej. Możemy jeszcze kupić szybko. Wejście tu.
Na dziesięć minut.
No, dziesięć minut mamy. Jeszcze jest.
No wiecie co, ja teraz tak patrzę, że to masło Mlekowita dziewięć czterdzieści osiem, tu jest jakieś inne dziewięć czterdzieści osiem. Osełka kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt osiem, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nawet osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Strasznie drogie masło. Jak zwykle Polka w Niemczech opuszcza galerię ostatnia. A w sumie to nie jest galeria, tylko jest to park handlowy Matarnia. Bo mówili, zamykamy o dwudziestej pierwszej park handlowy Matarnia. Także wszyscy mają się kierować do wyjścia. Także jakbyście chcieli, moi drodzy, tutaj robić zakupy, to do dwudziestej pierwszej pamiętajcie.
Tutaj taki bogaty to woda.
A my teraz idziemy do auta. Tutaj gdzieś się znajduje nasze auto. Tam czy tu?
Tu.
Tu. Tam. Wychodzimy razem ze sprzedawcami. Opuszczamy park handlowy Matarnia ze sprzedawcami, a kierujemy się do naszego auta. O, ale się zaświeciło.
To wchodzę to jak Dubaj. Mówiłem, że tutaj smakuje. Taki ten.
Wracamy już. Wracamy już z parku handlowego Matarnia. I teraz widzicie, jak zwykle wieczorową porą. Można było powiedzieć, że <laughs> brunet wraca wieczorową porą. Oj, ale znowu lampa, ludzie. Zobaczcie, ale fajnie wygląda. Szkoda, szkoda tylko, że ta moja lampa tak świeci, ale fajnie. Widzicie? Przyjeżdżajcie do Gdańska, możecie do tego parku przyjść tutaj. Nie wiem, czy to jest park, ale możecie fontannę zobaczyć.
To jest dealer, jest. Przy domu. Dealer dachem.
Zobaczcie, jak tutaj wygląda we Wrzeszczu. Tutaj, o proszę, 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 to jest Górny Wrzeszcz w ogóle. Tu już się znajdujemy w Górnym Wrzeszczu. A co pan robi?
To była Kasia.
Nie, ja słyszałam, że to byłeś ty.
To była? Ej, ty jesteś taka. Dawaj to.
O, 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 to, zobaczcie.
Ja nie wiem.
<laughs> Co on robi?
Tak, tak, właśnie tak to wszystko wygląda.
Wolno,
Tak wygląda jazda z dziećmi. O,
Nie dajesz tego na filmik.
dam.
Daję.
Ja wszystko daję. U mnie się nic nie może zmarnować.
Nie, nie pozwalam.
<laughs> Ja, ja po prostu jak coś kręcę,
Pozwalam na to. Mama, nie dajesz tego.
Daję.
daję, daję, daję. Wszystko daję. O, Galeria Bałtycka.
Tylko on tak mówi, żebyś dała.
Zobaczcie. O, o, tu jest. Musicie, musicie mi wierzyć na słowo. Ona się tu znajduje. O, o tu, właśnie. Troszkę ją widać. O, Reserve. Zobaczcie, jak Reserve widać. Galeria Bałtycka. Możecie zobaczyć. Taka piękna galeria. To jest taka jedna z moich ulubionych galerii, Bałtycka. Ale wiecie co? W Metropolii dużo sklepów też się znajduje fajnych, także też możecie tam iść. Chyba musimy pójść do Metropolii.
Puszczam i pokazywać ludzi sobie.
Te fajne sklepy, nie?
No.
Pokażemy. Ale jakie chcesz? Ciuchy? Czy, czy meble? <laughs> Ciuchy czy meble?
Na pewno tam mi najwięcej mi podoba tam z jedzeniem.
No tak, ale tam za głośno trochę na to jedzenie.
No.
Prawie miałam ten, wrzod żołądka dostałam <laughs> przez tą głośną muzykę.
<laughs>
Ale trzeba przyznać, że pierogi były dobre, ale nie najlepsze. Znam miejsce, gdzie są lepsze pierogi.
No, to prawda.
No także do Galerii Metropolii jeszcze chyba się wybierzemy. Nie wiem, czy nam czasu starczy. Chyba już nam nie starczy czasu. Zobaczymy. Moje dziecko miało karę. Wszystkie rzeczy poszły do piwnicy. <laughs> I już kara się skończyła.
Najlepsze jest to, że on nawet nie cierpiał za bardzo, bo i tak by
I rzeczy wracają, ale teraz ma karę, bo musi wszystko nieść. Widzicie? O, jak niesie.
A jaką minę robi.
Przed chwilą żeśmy przyszli, a Kicia już czeka. Kiciu, co ty chcesz? Tak, miam, miam. Zobaczcie, dostała tutaj, ale nic nie zjadła, bo to nie była ani Szeba, ani to nie była, yy, ani to nie był Feliks. Tylko, moi drodzy, miała szalmę, czy jakoś tak się nazywa, więc ona tego nie lubi. Muszę teraz wyrzucić jej, bo ona jest niezadowolona. I kupiłam jej Feliksa, więc teraz szybko jej dam. Nie, Kiciu, dostaniesz Feliksa. A tutaj dzisiaj na kolację będzie... Mamy takie urządzenie. <laughs> Taki ala... Nie wiem, jak to nazwać nawet. Taki zapiekacz, grill? Czy co to, jak to nazwać, Pedro?
Toaster.
To, to nie jest toster.
To jest, to jest grill.
Taki grill, nie? Powiedziałabym grill, no. Także tutaj będziemy właśnie robić coś fajnego.
Tutaj mogę Wam pokazać Fantastic Felix w galaretce, bo ona tylko lubi w galaretce z łososiem. Także już jej rozpakuję i dam. Zobaczcie, jak Feliksa zajada. Ojej, jaka biedna, wygłodniała. Czekała cały dzień na Feliksa i dopiero na wieczór dostała. A teraz tak zajada.